Dzisiaj kierunek Rogoźnik. Jadę zobaczyć, ile tam dzisiaj ludzi się kąpie i co tam w ogóle robią. Albo co tam można robić. Jadymy do przodu. Kaj oni się tak spieszą? O, boluwa jechała. Może też na Rogoźnik jadą. Już czuć, woda, zaraz tam będziemy na miejscu. Oliwka zawinęła. A tam się kąpią. Jedziemy na drugie kąpielisko, zobaczyć, co tam się dzieje. No tu już więcej ludzi się kąpie. Ryby biorą.
Biorą.
Biorą. A chyciłeś już?
Może nie teraz, ale są tu spore okonie.
A, no to fajnie.
Ma pan kamerkę?
No, no widzę właśnie.
Też mam. GoPro fajne.
Ty już nagrywasz filmy.
Mhm.
A kanał masz?
Na TikToku jedynie, ale na YouTubie też będę miał, no.
Aha. No i to fajnie. Ja mam na TikToku i na YouTube.
A co pan robi? Też wędkarstwo czy co?
Nie, poszukiwania skarbów można powiedzieć.
Mhm. Fajnie.
No, może się teraz uda upolować. O.
No właśnie tak ciężko, ciężko, ale myślę, że coś w ciągu 10 minut się da zrobić.
<laughs> No. A, no to fajnie. To powodzenia życzę.
Dziękuję.
Jadę dalej.
Dobra, Lila!
Ale to sam zarosło. Kiedyś my tu jeździli pod namioty i pływać, a teraz kurde do wody się nie wejdzie. Tak zarosło. <laughs> Ludzi tyle. Piwa więcej niż wody na Rogoźniku. Ale nie ma co tu za wiele pokazywać. Ale może coś jeszcze po drodze wyjdzie. Wszędzie ludzie. Nie ma kaj dychnąć. <laughs> Jadymy na ruiny starego młyna u Walerów. Ach, i są ruiny? Są. Zobaczymy, czy idzie dalej wjechać. Tak, ruiny widać. Tam i tam. Tylko nieprzygotowany jestem. O, nie wejdę. Nie pokażę. Ale jest u mnie na kanale film, gdzie mam nagrane, jak tu chodzę. Jeszcze jak nie było nawet takiego krzakorstwa jak teraz, a jestem z myką, bo mnie tu komary Zwiedzōm. A link do filmu z tych ruin u Walerōw będzie link pod tym filmem. A bōł stary młyn wodny u Walerōw, a tu stary młyn elektryczny. Chyba tyż u Walerōw. <laughs> Szkoda, że tu do środka nie można wejść. Ale jest dziura w szybie. Widzicie tam coś? Co? Było coś tam widać? To nic. Jadę do domu. Ty pierōnie, jak jeździsz! To je hachar. Kurde, jak ôn jeździ. I na razie.